Dlaczego na ziemi pojawia się pleśń? Nie jest to wynik przelania, tylko złej wentylacji. Jeśli macie w domu problem z słabą wentylacją, to na pewno w zimie, jesienią lub na wiosnę pojawi się u Was taka pleśń. Są na to dwa sposoby. Pierwszy, zmniejszający ryzyko wystąpienia takiej pleśni, jest podlewanie od dołu przez zamoczenie doniczki, a nie podlewając ją od góry, mocząc ziemię. Następny sposób to możecie sobie wysypać na tą górną warstwę ziemi warstwę keramzytu, tak żeby dokładnie przykryć tą ziemię. Może być to keramzyt albo jakieś drobno ozdobne kamyczki, tylko ważne, żeby nie były jakieś pomalowane, tak żeby ta farba przy podlewaniu, gdy będziecie podlewać od góry, nie spływała nam do ziemi. Teraz co zrobić sobie z taką pleśnią? Po pierwsze, możecie sobie wziąć widelec albo łyżkę i ściągnąć tą górną warstwę pleśni, wyrzucić. Możecie też dosypać, uzupełnić tą zebraną, spleśniałą ziemię nową, świeżą i posypać cynamonem. Cynamonem lub węglem aktywnym.